Jest 24 listopada 2023 roku. Ja jestem Krzysiek i zapraszam na dzisiejsze Skrótowo. 27% Polaków jest za obowiązkową służbą wojskową. 13% opowiada się za równością płci w kontekście obowiązku służby wojskowej. 44% Polaków, z czego 49% to zainteresowani, jest przeciw. Wieloletni prezydent Krakowa Jacek Majchrowski uroczyście oświadczył, że nie będzie ubiegać się o szóstą kadencję. Zaproponował jednak następcę, Andrzeja Kuliga. Na wtorkowym posiedzeniu Sejm wybrał członków i zastępców przewodniczącego Trybunału Stanu. W skład organu wchodzą Marek Czeszkiewicz, Jan Majchrowski, Adrian Salus, Piotr Sak, Marcin Wawrzyniak, Maciej Zaborowski, Sabina Grabowska, Adam Koczyk, Marek Mikołajczyk, Przemysław Rosati, Piotr Zientarski, Marek Małecki, Józef Zych, Marcin Radwan-Roehrenschef, Kamila Ferenc oraz Maciej Miłosz. Wiceprzewodniczącymi zostali Piotr Andrzejewski i Jacek Dubois. Przewodniczącym Komisji Obrony Narodowej został Andrzej Grzyb. Na stołecznych Morach jest budowana nowa stacja techniczno-postojowa Karolin, która będzie obsługiwać pociągi warszawskiego metra. Będzie dwa razy większa od obecnie eksploatowanej na Kabatach, będzie serwisować 50-60 zestawów kolei podziemnej, a jej postoje pomieszczą nawet kilkaset składów. Terminem oddania są lata 2025-2026, chociaż sprawy administracyjne mogą przedłużyć czas realizacji inwestycji. Do Gdyńskiego Muzeum Marynarki Wojennej trafił ORP Sokół. Powstał w 1966 roku. W latach 1967-2001 pływał pod banderą norweską jako KNM Stord, a w latach 2002-2018 jako ORP Sokół w polskiej Marynarce Wojennej. Na końcu ważna informacja odnośnie projektu. Decyzją menedżera z powodu utrudnień na platformie służącej do publikowania podcastów, działalność PAPM Podcast zostanie przeniesiona na YouTube. Ostatnia audycja na Spotify jest planowana na tę niedzielę. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę.